Witajcie! Dzisiaj na warsztacie gości Wolfcraft w postaci zestawu do niewidocznych połączeń. Zapraszam na film. W skład zestawu wchodzi kilka elementów, dzięki którym możemy wykonać niewidoczne połączenie w drewnie czy też płycie. Głównym elementem jest ten oto przyrząd. Angielska nazwa tego zestawu jest to Undercover Jig, co na polskie można przetłumaczyć właśnie przyrząd, wichajster, różne są tłumaczenia tego zwrotu. I wewnątrz takiej kasetki znajduje się właśnie ten przyrząd. Oprócz niego jest tutaj jeszcze wiertło o długości sto osiemdziesiąt milimetrów i średnicy dziewięć i pół milimetra. Ono posiada na czubku nawiercenie, aby wkręt mógł przelecieć. Jest również klucz imbusowy oraz ogranicznik głębokości, który zakładamy na wiertło. Do wiertła jest również bit P Z dwa o długości sto pięćdziesiąt milimetrów. Zasada działania przyrządu jest bardzo prosta. Tutaj znajduje się z tej strony skala. Po obróceniu tego elementu możemy sprawdzić sobie grubość materiału, który będziemy nawiercać. I tak, w przypadku skręcenia elementów, na przykład mamy, mamy gotową szafę i półka się rusza, to wtedy ustawiamy ten element w ten sposób, że tu mamy płaską powierzchnię. Dostawiamy, łapiemy ściskiem i nawiercamy. W przypadku elementów luźnych, tak jak tutaj mam taką deskę, wtedy przekręcamy ten element do góry nogami, kładziemy i to nam blokuje przyrząd na końcu materiału. Z drugiej strony znajduje się wskaźnik i cztery wymiary dwanaście, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem oraz trzydzieści osiem milimetrów. Dociskamy tutaj przycisk, przesuwamy i samo nam wskakuje na danym wskaźniku, czy też na danej głębokości, grubości materiału. Od spodu to działa w ten sposób, naciskamy Ten przyrząd się wysuwa, a później wskakuje. Gdy mamy ustalone, że materiał ma grubość dwanaście albo dziewiętnaście milimetrów, wtedy odwracamy przyrząd do góry nogami, wkładamy wiertło i patrzymy, kiedy znajdzie się ten szpic. Może to widać, teraz widać, na równo z tym właśnie plastikowym elementem. Wtedy przytrzymujemy wiertło, zakładamy blokadę i dokręcamy. I w ten oto sposób mamy ograniczenie, które gwarantuje nam, że nie przewiercimy się za daleko. To całe ustawianie polega na tym, że jeśli wybierzemy którąś z zdefiniowanych grubości materiału, czyli dwanaście, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem albo trzydzieści osiem, są to tak jakby umowne, najbardziej przyjmowane grubości materiałów w stolarstwie, gdzie chodzi o płyty. I gdy wybierzemy właśnie którąś z tych grubości, w momencie, gdy ustawimy wiertło, tak jak prezentowałem w tym momencie, że czubek będzie nam praktycznie na linii znajdował się tego ograniczenia nawiercenia, wtedy otwór wyjdzie nam idealnie na środku grubości materiału, gdzie wyleci wkręt, co zapewnia zmaksymalizowanie tej powierzchni styku i dociśnięcia materiału do siebie. I teraz, przechodząc od słów do czynów, zaprezentuję ten przyrząd w działaniu. Tutaj mam drewno sosnowe, grubość dwadzieścia dziewięć milimetrów. Skalę ustawiłem więc na dwadzieścia siedem. Otwory zostały wywiercone i tak to się prezentuje. Jak widać, otwory są w równej odległości od krawędzi deski, są regularne. Tutaj natomiast znajdują się przeloty. I teraz spróbuję to skręcić.
Może się wydawać, że takie połączenie dwa wkręty, co to jest, ale naprawdę ciężko to rozerwać. Ja tutaj kleju nie stosowałem, a dając klej będzie to się solidnie trzymało. No i z reguły, jeśli coś się skręca w ten sposób, to jest to prostokąt, kwadrat, tak więc nie ma możliwości rozwarcia kątów. To, co ja teraz próbuję zrobić, ale... O! Aha. <laughs> Wkręty się uginają. Tak więc, ale trzyma dalej. Dobra. Teraz zrobię to samo, znaczy się nawiercę i skręcę z drewnem dębowym i płytą wiórową. I cóż więcej mogę pokazać? Wydaje mi się, że to, co zaprezentowałem, przedstawia sposób działania tego przyrządu i że jest to skuteczne. Nie ma tutaj sensu raczej, abym rozrywał kolejno te elementy i sprawdzał siłę, jak to trzyma. Trzyma to dobrze, naprawdę. Ja tutaj kleju nie stosowałem, a siedzi to solidnie. I tak jak wspominałem, z reguły konstrukcje tego typu składają się z czterech boków, tak więc nie ma, możli- nie ma możliwości rozwarcia tych kątów, więc jest to dość zwarte. No i ten klej. Klej jest dodatkowym wzmocnieniem. Oczywiście trzeba też mieć na uwadze materiał, jaki się skręca, bo tak jak tutaj mamy drewno dębowe, no to nie wykruszy się to tak łatwo jak na przykład ta sosna, którą na początku rozdarłem. Więc nie można winić słabego połączenia no, przyrząd, że przyrząd zły, bo słabo połączyło. Nie. Tu chodzi o to, jaka była stosowana płyta, drewno, czy był klej, jak głęboko było nawiercenie wykonane. To wszystko to są te składowe na solidne połączenie. Ale y, jest to rewelacyjny przyrząd do, jak już wspominałem też na początku, gdy mamy konstrukcję, załóżmy szafę.
Widać jeszcze? Jeszcze chyba widać. Dobrze, dam w poziom. Mamy szafę i bok nam się rusza. Nie mamy możliwości rozkręcenia całości, bo jest to płyta właśnie. No to wtedy kładziemy przyrząd, łapiemy ściskiem, nawiercamy, dokręcamy. Gotowe. Bez jakiegoś tutaj dodatkowego rozmontowywania całości. Do usztywnienia konstrukcji jest to rewelacyjne rozwiązanie. Szybkie i skuteczne, a do montowania elementów, tak jak tutaj prezentowałem, jak już wspomniałem, trzeba do tego podejść solidnie, a nie na hura. I, no i w tym odcinku to wszystko. Taki zestawik. W sumie w tym zestawie wszystko się znajduje, co potrzeba. Jak też mówiłem, jest tutaj trochę tych wkrętów, ale oczywiście jest to pakiet startowy. No ale przyrząd, wiertło i bit. I można śmiało zabierać się do działania. I w tym odcinku to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym.